Wielotysięczne tłumy bawiły się w ostatni weekend czerwca na zorganizowanych przez Urząd Gminy i Gminny Ośrodek Kultury Dniach Tarczyna. Główne uroczystości odbyły się w niedzielę 26 czerwca przy ulicy Warszawskiej na terenie nieodpłatnie udostępnionym przez państwa Barbarę i Jerzego Ratoszyńskich. Na olbrzymiej scenie przez cały dzień, aż do późnych godzin wieczornych, występowali znakomici artyści kabaretowi i zespoły muzyczne. Liczne atrakcje czekały także na najmłodszych. Dmuchane zjeżdżalnie, przejażdżki konne, gokarty i malowanie twarzy to tylko niektóre z rozrywek przygotowanych przez organizatorów. W doskonały nastrój wprowadził tarczyńską publiczność śląski kabaret Rak.
Witamy, raz, dwa, trzy.
Tu.
Ein, zwei, drei. Dzień dobry Państwu, witamy Państwa gorąco.
Dzień dobry, dzień dobry.
Witamy serdecznie podczas Dni Tarczyna.
Słychać nas czy nie?
Oczywiście na razie się nie słyszymy tu w ogóle.
Tu, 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 tu.
Ale mam jeszcze takie pytanie, czy mnie widać? Dobrze, dobrze, dziękuję. Bardzo mili jesteście, w porządku.
A wszyscy Państwo z Tarczyna przyszliście już, tak? Czy jeszcze ktoś mieszka w mieście? Nie jest to całe miasto. Nie.
Krzysiu się pyta, czy go widać, bo normalnie on jest taki widmo trochę, nie? Jak na przykład autem jedzie, a fotoradar mu zrobi zdjęcie, to na zdjęciu jedzie same auto bez kierowcy.
Co ma?
I on się teraz zawsze pyta, czy mnie widać.
No, z czego się cieszysz? Z czego się cieszysz?
Hanek, jakie ty masz IQ?
Nie mam IQ, te drugie fuck you. Nie wiem, coś po angielsku.
Słychać. Dobra, idziemy na kompromis. Krajowy list z Lidzbarka Warmińskiego, proszę bardzo.
W porządku, czytaj.
Podpisany Małgosia, Irena, Agnieszka i Iwona.
O, proszę, 4 sztuki na rok.
Dobra, nie odzywaj się teraz, bo będę
Cicho, bo...
Czytaj.
czytać list i nie przeszkadzaj. Kochane chłopaki, bardzo lubimy oglądać was w telewizji.
No.
Jesteście świetni. Prawdziwe z was przystojniaki.
To do mnie było teraz.
Wyglądacie na subtelnych i inteligentnych facetów.
Też do mnie.
Nie, no nie idzie czytać listu przy tobie, Hanek, no nie idzie.
No do mnie piszą, no.
Ale człowieku, ja w tym jest... Język polski jest tak skonstruowany w pisowni, że są miejsca na przecinki. Ja tam biorę oddech. To jest takie malutkie miejsce. Ja wiem, że ty tam wchodzisz cały, ale nie wchodź mi tam.
Kurczę, mam prawo się podniecić, jak jest w liście do mnie ustęp.
Nie wchodź. Wiesz co ci powiem? Że ty się podniecasz tylko w ustępie prawdopodobnie, wiesz?
I to jeszcze w toj-toju.
Ja przepraszam.
Nie, w liście tu, czytaj, bo tam dla mnie, do mnie jest.
Ja przepraszam bardzo, ale tak... Dobra, czekaj, bo na inteligentnych facetów, o, dlatego chętnie byśmy się z wami spotkały, gdy będziecie kiedyś w naszej miejscowości.
Ty patrz, 4 sztuki naraz się chcą spotkać.
Krzysiu, pozwól skończyć!
Hanek.
No, czytaj.
Jeszcze jest dopisek, PS. Pozdrówcie też tego małego.
Moż! Moż nareszcie do ciebie!
Do ciebie mówisz. Zostałeś zauważony, mój drogi.
Śląskie trojaczki to my, to my, to właśnie my. Stoimy tu jak świnki trzy. Jeden znawca powiedział mi, zaśpiewamy w MTV. To my, to my, to właśnie my. Stoimy tu jak świnki trzy. Jeden znawca powiedział mi, zaśpiewamy w MTV.
To my mówimy gwarą jak Polska starą, kochamy wszystkich bliźnich.
Zgodnie z wiarą
Kłócimy się czasem jak w każdej grupie, a tych, co nas nie lubią, gdzieś byliśmy już w kasecie, a w telewizorze oglądać nas możecie o każdej porze, gdy ludzie się śmieją, tęskamy humorem, uczymy śląskiej gwary.
mamy w dupie. Z wielkim uporem to my, to my, to właśnie my. Stoimy tu jak świnki trzy. Jeden znawca powiedział mi, zaśpiewamy w MTV. To my, to my, to właśnie my. Stoimy tu jak świnki trzy. Jeden znawca powiedział mi, zaśpiewamy
Lewica!
To my, to my, to właśnie my. Stoimy tu jak świnki trzy. Jeden znawca powiedział mi, zaśpiewamy w MTV. To my, to my, to właśnie my. Stoimy tu jak świnki trzy. Jeden Znawca powiedział mi, zaśpiewamy w MTV.
Dziękujemy bardzo, Krzysztof Respondek, Tarnowskie Góry, Grzegorz Poloczek, Ruda Śląska.
I nasz prezes, nasz szeryf, nasza maskotka, nasz bąbelek, brylancik, Hanke!
Nasz szef, nasz kierownik, nasza gwiazdeczka, nasz bryloczek, Krzysztof!
Nikt nie wie, skąd jest.
Dziękujemy.
Po świetnym występie kabaretowego trio burmistrz Barbara Galicz wraz z przewodniczącym Rady Miejskiej Janem Dębskim dokonali oficjalnego otwarcia Dni Tarczyna.
Proszę Państwa, teraz przejdziemy do oficjalnego powitania Państwa, oficjalnego otwarcia Dni Tarczyna. Przed Państwem Wasz gospodarz, burmistrz, pani Barbara Galicz.
Szanowni Państwo, witam wszystkich Państwa pięknie zgromadzonych na Dniach Tarczyna w nowym miejscu, gdzie niedawno mogliśmy podziwiać wystawę maszyn rolniczych i pokaz nowych technologii sadowniczych prezentowanych w ramach międzynarodowej wystawy. Dni Tarczyna to nasze wspólne spotkanie integracyjne, przygotowane tak, aby można było obejrzeć przygotowany program, podyskutować o problemach naszego miasta i cieszyć się występami doskonałych artystów. Chcemy, aby każdy mieszkaniec mógł czuć się integralną częścią naszej społeczności, jednostką ważną, która biorąc czynny udział w życiu miasta i gminy, może wpływać na rozwiązanie naszych problemów. Chcemy, aby mieszkańcy gminy czynnie włączali się w życie społeczne i gospodarcze, aby powstawały organizacje i stowarzyszenia wspierające nas w pracy samorządowej. Jesteśmy otwarci na wszelkie inicjatywy. Słowa zachęty kieruję przede wszystkim do młodzieży, która mając olbrzymie pokłady energii i zdolności, może je wykorzystać w działalności kulturalnej i sportowej. To właśnie kultura warunkuje rozwój społeczny i gospodarczy, kształtuje postawy obywateli, jest najwyższą wartością przenoszoną ponad pokoleniami, określającą całokształt historycznego i cywilizacyjnego dorobku Polski. Dlatego podejmujemy w tym roku zadanie wybudowania Gminnego Ośrodka Kultury, który, mam nadzieję, stanie się prężnym ośrodkiem promocji kultury i sportu w naszej gminie. Szanowni Państwo, przygotowaliśmy program artystyczny, w którym każdy znajdzie coś dla siebie. Program, który pozwoli zrelaksować się, odpocząć i aktywnie spędzić czas. Życzę wszystkim Państwu wspaniałej, udanej zabawy.
Burmistrz miasta Tarczyna, pani Barbara Galicz. Dziękuję bardzo. Jest z nami także przewodniczący Rady Miejskiej, pan Jan Dębski. Bardzo witamy serdecznie.
Przyznawanym corocznie przez lokalne władze tytułem honorowego obywatela miasta Tarczyna została wyróżniona świętej pamięci Seweryna Golańska, w imieniu której wyróżnienie odebrali jej syn, dr Jerzy Golański i wnuk Robert Golański.
Wręczenie tytułu honorowego obywatela miasta Tarczyna dla świętej pamięci Seweryny Golańskiej. Odbierają syn Jerzy Golański, doktor nauk medycznych, specjalista chirurg, urolog, pracownik Akademickiej Służby Zdrowia i wnuk Robert Golański, pracownik Parlamentu Europejskiego w Brukseli.
Dziękuję bardzo. Pani Burmistrz, Panie Przewodniczący, Szanowni Państwo. Stoję tutaj tak przed Państwem i powiem uczciwie, rozpiera mnie duma. Rozpiera mnie duma z tego powodu, że babcia uczyła mnie zawsze, przypominała mi, żeby być dumnym skąd się jest, dumnym z tego, gdzie są twoje korzenie. Moje korzenie, mojej rodziny są tutaj, w Tarczynie, na tej ziemi. I ta duma rozpiera mnie tak w sposób szczególny teraz, dlatego że bardzo się cieszę, iż to miasto, jej obywatele, władze po tylu latach pamiętają i doceniają i tak pięknie i symbolicznie dowartościowały to, co ona robiła w sposób niezwykle bezinteresowny dla osób, których znała, dla osób, których nie znała, ale przede wszystkim dla tych wszystkich ludzi, którym trzeba było pomóc. Mój ojciec zawsze opowiadał o tak zwanych wiecznych dyżurach. Mówił to z lekkim przekąsem, ale też z dumą, że jego mama zawsze znajdowała czas na to, żeby pomóc tym, którzy pomoc potrzebowali. Szanowni Państwo, jeszcze raz wszystkim w imieniu moim, ale wszystkim mojej rodziny bardzo serdecznie dziękuję.
Dziękujemy bardzo, panie Robercie.
Organizatorzy podziękowali państwu Latoszyńskim za pomoc w organizacji imprezy.
Szanowni Państwo, pozwólcie, że w swoim imieniu, jak również w Państwa imieniu podziękujemy rodzinie, pani Barbarze i panu Jerzemu Latoszyńskim, że dzięki im uprzejmości i bezinteresowności nieodpłatnie udostępnili ten teren, gdzie dzisiaj możemy wspólnie razem tutaj świętować, bawić się. Także chciałam bardzo, bardzo gorąco w imieniu wszystkich mieszkańców i gości, którzy tutaj przebywają, podziękować Państwu za taką bezinteresowną pomoc. Jeszcze raz dziękuję pięknie.
Za zaangażowanie w rozwój życia sportowego w gminie został natomiast wyróżniony Michał Wójcicki. Po części oficjalnej sceną zawładnęła dynamiczna, nosząca w sobie wyraźne akcenty bałkańskie muzyka zespołu Propabanda.
Tutti frutti te keras, te keras tequila vas, te keras tequila vas, le romenza demandas. Tutti frutti te keras, te keras tequila vas, te keras tequila vas, le romenza demandas. Miri rumbi și șucar, șare lulu gindaimar, Miri romni si bruneto, aice mai mare talento. Miri rumni și șucar, șare lulu gindaimar, Miri rumni si bruneto, aice mai mare talento. Čiža nafso te keraf, palalate memeraf. Čiža nafso te keraf, palalate memeraf.
Kolejny młody zespół Giflof zaproponował publiczności mocne gitarowe brzmienie i ciekawe, rockowe interpretacje znanych utworów poetyckich.
Jeżeli kiedy płatne serca dzwonów leniwo zadrżą, echo porwie jęki.
I do wesołych rzuci je salonów. Ty westchnij, smutek uzalotnia wdzięki.
Zakończeniem imprezy był znakomity koncert Gwiazdy Wieczoru – Wilków.
Bo Boga obraża i ludzi śmieszy.
Cześć, nazywam się Robert Gawliński, witam serdecznie.
A Krasicki odpowiedział mu następująco: ktoś wszystko grzeszy, swą duszę zbawia.
Pozdrawiam wszystkich, bez wyjątku mieszkańców Tarczyna i okolic.
Zespół zdobył serca tarczyńskiej publiczności, perfekcyjnie wykonując swoje największe przeboje. Energia Roberta Gawlińskiego i pozostałych muzyków udzieliła się wszystkim mieszkańcom, którzy śpiewali wraz z artystą, a na koniec nagrodzili zespół głośnymi owacjami.
Nic nie przychodzi do głowy. Samotny człowiek w środku dnia, zupełnie sam. Na ulicy gwar, zgubione szczęście nigdy nie wraca, choćbyś chciał. Tyle w życiu się zmienia, zaufaj przeznaczeniu. Pijemy za lepszy czas, za każdy dzień, który w życiu trwa, za każde wspomnienie, co żyje w nas, niech żyje jeszcze przez chwilę. Pijemy za lepszy czas, za każdy dzień, który w życiu trwa, za każde wspomnienie, co żyje w nas, niech żyje jeszcze przez chwilę. Nic nie przychodzi do głowy, nic nie poprawisz, choćbyś chciał. Czekaj na wiatr, zjawi się sam. Wykorzystaj tę chwilę, może cię spotkać w środku dnia. Nie trać wiary w marzenia, tyle jest do stracenia. Pijemy za lepszy czas, za każdy dzień, który w życiu trwa, za każde wspomnienie, Co żyje w nas, niech żyje jeszcze przez chwilę. Pijemy za lepszy czas, za każdy dzień, który w życiu trwa, za każde wspomnienie, co żyje w nas, niech żyje jeszcze przez chwilę.
I niech tak będzie zawsze.
Bardzo dziękujemy, kochani.
Wilki, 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 wilki.
Idzie podziękowaniem od naszej społeczności lokalnej dla Państwa, na Pana ręce. Dziękujemy.
Nie zabiję nocy.